Radio Katowice.
Temat do dyskusji.
Witamy Państwa w debacie poselskiej, a dziś szesnastego grudnia nie sposób zająć się innym tematem jak stan wojenny, pacyfikacja kopalni Wujek. I nie sposób postawić innego pytania jak to, czy udało nam się rozliczyć stan wojenny, a jeśli nie, czy to rozliczenie jest nam potrzebne? Każdy z nas ma przecież swoją opinię na ten temat. Można powiedzieć, że historia sama już ten okres w naszych dziejach rozliczyła. A jaką spuściznę pozostawił stan wojenny w nas wszystkich?
Temat do dyskusji.
Naszymi gośćmi są dzisiaj pan poseł Wojciech Szarama, Prawo i Sprawiedliwość. Witamy serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
I pan poseł Wojciech Król, Platforma Obywatelska. Witamy serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Czyli zacznijmy może od tego podstawowego pytania. Jaką spuściznę tak naprawdę w nas wszystkich stan wojenny pozostawił, a szczególnie to wydarzenie, którego trzydziestą ósmą rocznicę dzisiaj obchodzimy, czyli pacyfikacja kopalni Wujek.
Przede wszystkim pamięć o tych, którzy yy, zginęli. Trzeba zawsze pamiętać o nich i oddawać im cześć, tym dziewięciu górnikom z kopalni Wujek, którzy poświęcili swoje życie. Również innym ofiarom stanu wojennego, bo przecież nie były to jedyne ofiary śmiertelne. Ludzie ranni, postrzeleni, internowani. O tych wszystkich trzeba pamiętać. No i trzeba pamiętać o tym, że do tego wszystkiego doprowadził totalitarny, komunistyczny reżim, który postanowił ogłosić stan wojenny, żeby zablokować demokratyczne zmiany w Polsce. No na szczęście minęły lata, w Polakach wola wolności nie zaniknęła, wprost przeciwnie. I dzięki temu obecnie żyjemy w wolnym państwie, w wolnej Polsce.
Pan poseł Wojciech Król?
Szanowni Państwo, ja rozpocznę od tego, że um, urodziłem się w osiemdziesiątym piątym roku, a więc po stanie wojennym, więc mój pogląd pewnie też będzie nieco inny niż pana posła Szaramy, który, który te czasy pamięta. Ja natomiast chciałbym podziękować wszystkim tym bohaterom, którzy przelali krew, którzy walczyli o to, żebym mógł dzisiaj żyć w wolnej Polsce. Tych bohaterów w całej Polsce było bardzo wielu. Nie znamy ich wszystkich po nazwisku. Łączyła ich miłość do wolności, zamiłowanie demokracji, Wspólnota i chęć życia w wolnym, wolnym kraju, chęć bycia częścią wolnej Europy. Oczywiście, żyjąc tutaj na Śląsku, nie sposób przejść dzisiaj, nie wspominając o mm, ofiarach, którzy przelali krew szesnastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku. Tutaj na Śląsku mamy szczególny etos do pracy górnika, darzymy górników szczególnym szacunkiem. Nie ma na Śląsku rodziny, w której nie byłoby górnika. Dlatego ta ofiara, ta pacyfikacja, strzelanie do górników odcisnęło w nas szczególne piętno. Dzisiaj również, tak jak i w latach poprzednich, będę, będę w tym miejscu, będę pod kopalnią Wujek, żeby podziękować, mimo że nie pamiętam stanu wojennego. Znam e, historię z książek, z lekcji historii, ale również z relacji naocznych świadków. To jest pokolenie moich rodziców. I będę tam, żeby podziękować wszystkim tym, którzy walczyli o Polskę dla mnie, dla przyszłych pokoleń.
Antoni Macierewicz powiedział, że trzeba jak najszybciej rozliczyć stan wojenny. Powiedział to kilka dni temu, ponieważ brak działań w tym zakresie spowoduje coraz większy chaos wewnętrzny w naszym y, kraju. Czy, czy państwo się zgadzacie z taką opinią, że, że to, iż zostawiliśmy historii niejako rozliczenie stanu wojennego, to ciągle skutkuje jakimiś, że tak powiem, faktami w naszej dzisiejszej współczesności?
No nie wiem, jak, jaki był kontekst tej wypowiedzi Antoniego Macierewicza, no bo niektórych rzeczy rozliczyć już nie można, dlatego że twórcy stanu wojennego już nie żyją. Nie żyje Jaruzelski, nie żyje, nie żyje Kiszczak. Są ci, którzy pociągnęli za spust tamtego dnia, szesnastego grudnia. Proces ostatniego z nich się kończy. Jeszcze nie ma prawomocnego wyroku. Można powiedzieć, że to rozliczanie było bardzo długie i bardzo niepełne. Jeśli coś możemy jeszcze w tej sprawie zrobić, no to oczywiście wymiar sprawiedliwości powinien to zrobić, natomiast historycy w sposób kompletny i rzetelny powinni ten stan, jego przyczyny, jego skutki opisać, tak aby w polskich szkołach ci, którzy tego stanu wojennego, ci, którzy znają tylko ten stan wojenny z opowiadań rodziców, być może czasami niepełnych, żeby mieli pełną wiedzę na ten temat.
Panie pośle?
Tutaj również w tym momencie moja ocena może być oceną pokolenia osób, które urodziły się po stanie wojennym. Natomiast rzeczywiście no, historia pewne rzeczy rozlicza i rozliczyła. Niemniej należy zgodzić się tutaj z panem posłem, bo można powiedzieć, że w niektórych przypadkach udało się Rozliczyć karabin, a nie rękę, która za spust pociągnęła. Bo ktoś wydawał wyroki, ktoś, znaczy rozkazy, ktoś podjął takie decyzje. I mam takie wrażenie, że dzisiaj no właśnie nie ma takiej możliwości, żeby w pełni sprawiedliwości stało się zadość, czego z pewnością w sposób szczególny rodziny ofiar oczekiwały, dlatego że część osób, dowódców, tych, którzy podejmowali decyzje w państwie polskim, po prostu nie żyje. Oczywiście należy też z historią się rozliczyć wewnątrz samego siebie, ponieważ okres komunizmu, propaganda, która wówczas była, propaganda stanu wojennego, no, spowodowała ogromne spustoszenie w ludzkich głowach i do dzisiaj niejednokrotnie słyszę od, od tego pokolenia, które stan wojenny pamięta, niektórzy mówią, wcale nie było tak źle. Trudno jest zrozumieć, że są jeszcze osoby, które potrafią z sentymentem podchodzić do tamtego czasu. I to pokazuje, że w pewnym sensie nie rozliczyliśmy się z tą historią, z prawdą, bo trudno jest niektórym do dzisiaj oddzielić ziarno od plew.
Ale jeśli mówi pan, panie pośle, że nie rozliczyliśmy się z tą historią, to oczywiście momentalnie pojawia się Magdalenka, porozumienia zawarte właśnie w Magdalence. Nie tylko okrągły stół, ale jakby to, co uzgodniono w pewnym sensie poza okrągłym stołem, czy obok okrągłego stołu. Niektórzy twierdzą, że wtedy właśnie narodził się pewien układ, który no, władał tym krajem przez dwadzieścia dwadzieścia pięć lat. Czy to był ten hamulec, ta blokada, z powodu której stanu wojennego nie udało się rozliczyć?
To jest zupełnie oczywiste. <clears throat> Okrągły stół, porozumienie w Magdalence, porozumienie między elitami komunistycznymi i częścią działaczy Solidarności doprowadziło do tego, że procesy Kiszczaka, Jaruzelskiego, innych osób, które były odpowiedzialne za wprowadzenie stanu wojennego i za funkcjonowanie reżimu komunistycznego w Polsce, one zaczęły się bardzo późno, bo te procesy się zaczęły, ale raz, że były przewlekłe, a dwa, że już lata minęły. No ale to był element tego, tej całej układanki. Był element gospodarczy, w wyniku którego komuniści nie stracili władzy ekonomicznej. Był element polityczny, w wyniku którego Wojciech Jaruzelski został wybrany na prezydenta Polski, a Kiszczak najpierw na premiera, a potem na szefa, na ministra spraw wewnętrznych. I trzeba było dopiero kolejnych dziesięciu lat, Pierwszych takich wolnych wyborów w Polsce, bo te e, takie półwolne wybory, one niczego nie zmieniły. Pierwszych wolnych wyborów w Polsce rządu Jana Olszewskiego, żeby coś się w tych sprawach zaczęło dziać, żeby zostały stworzone akty oskarżenia i żeby sądy zaczęły pracować. Tak jak mówię, wszystko to się działo zbyt późno, zbyt wolno i przez to wielu sprawców stanu wojennego, wielu sprawców zbrodni uniknęło odpowiedzialności.
Panie pośle?
No, trudno jest mi e, jakoś wnikliwie ocenić ten, ten czas e, z tych powodów, o których wspomniałem. Być może układ, być może porozumienie. No, celem nadrzędnym była wolność i oczywiście no, dzisiaj to jest mm, tak naprawdę temat dla historyków i to oni powinni tę sytuację, wydarzenia oceniać, tak żeby kolejnym pokoleniom przekazywać istotną prawdę historyczną, na pewno nieupolitycznioną.
Bardzo często też pojawia się taka opinia, że ten czas już w trzeciej Rzeczpospolitej, w trzeciej Rzeczpospolitej, przepraszam najmocniej, ten czas, kiedy władzę przejęło S L D, to był właśnie też taki czas, który powodował, że wszystko to, co mogło się wydarzyć w ocenianiu stanu wojennego, jego skutków w ocenianiu tego, tej największej zbrodni stanu wojennego, czyli pacyfikacji kopalni Wujek, że to wszystko także było tak zepchnięte, usunięte.
No, sy- sytuację, sytuację w Polsce w znacznej części determinowała sytuacja gospodarcza. Dlaczego, tak jak pan redaktor powiedział, część ludzi uważa, że, że, nie było, że nie było tak źle? No bo oni porównują swoją gospodarczą sytuację wtedy i na przykład potem, co było zaraz po przejęciu rządów, przez przejęciu rządów, przejęciu części władzy przez rząd Tadeusza Mazowieckiego. No były reformy Balcerowicza, które wiele osób wspomina bardzo źle, dlatego że nastąpiło pewne uwolnienie rynku, uwolnienie, uwolnienie cen. No i to doprowadziło do tego, że kolejne wybory, wolne wybory, obóz solidarnościowy przegrał i S L D wróciło, wróciło do władzy. Sprawy gospodarcze tutaj to determinowały, nie polityka, tylko właśnie, właśnie sprawy, sprawy gospodarcze. I yy, cóż, no, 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 trudno się Polakom, Polakom dziwić, że nie mając dostępu do wiedzy, nie mając dostępu do rzetelnej historii, dokonali takiego wyboru. No, można tutaj dziękować również można Polakom, i, ale również dziękować Bogu, że, że w końcu nastąpiło takie pewne otrzeźwienie i że komuniści zostali odsunięci od władzy w Polsce w sposób definitywny, a sytuacja gospodarcza Polski mocno się poprawiła, bo to powoduje, że są budowane mocne fundamenty niepodległego, wolnego państwa polskiego.
Oczywiście trudno się z tym nie zgodzić. To jest to, o czym, o czym wspominałem wcześniej, że propaganda też zrobiła swoje i trudno było ludziom oddzielić ziarno od plew, o czym wspominałem. To jest to, o czym mówił pan poseł, że no, trudno się ludziom dziwić, nie mieli dostępu do wiedzy. Oczekiwali, że skoro zmieni się władza, będą mieć upragnioną wolność, to że wszystkie przemiany, które, które będą następowały, będą bezbolesne. Niestety chorobę, jak się leczy, a państwo było chore, no to należy leczyć w sposób długotrwały i często musimy przejść przez okres tak zwanego dyskomfortu. Znaczy organizm, który ciężko choruje, no, wyma- wyma- i wymaga leczenia, to przyznajmy sobie tutaj <laughs> szczerze, że nie znam takich metod leczenia, które nie byłyby dla organizmu dotkliwe, męczące. To jest proces. Z tej choroby trzeba było wyjść. Polacy oczekiwali pewnie, że to stanie się z dnia na dzień. Oczekiwania były bardzo duże. Być może, trudno mi to również ocenić, media nie zdały w pewien sposób egzaminu, albo politycy, że być, być może zbyt mało było rozmów z Polakami, a być może właśnie propaganda komunistyczna, postkomunistyczna odcisnęła tak duże piętno, że Polacy no, oczekiwali czegoś innego znacznie szybciej, ale jednak czas pewne rzeczy weryfikuje.
Ale proszę mi powiedzieć, na ile to wszystko, co wydarzyło się w osiemdziesiątym pierwszym roku, na ile to jest dzisiaj już pewien taki mit, mit założycielski, można nawet powiedzieć, trzeciej Rzeczpospolitej, a na ile opieramy się na tym, co mówią nam o tamtych wydarzeniach historycy. A drugie pytanie jest takie, dlaczego jakoś nie potrafimy przekazać tego wszystkiego Europie czy światu i nadal jest tak, że symbolem obalenia komunizmu są Berlińczycy, którzy tam tłuką młoteczkami w mur, prawda? Nie takie wydarzenia jak to, o którym dzisiaj mówimy w sposób szczególny, czyli pacyfikacja kopalni Wujek na przykład.
O Polsce się bardzo dobrze i dużo mówi w kontekście odzyskiwania przez Polskę wolności, suwerenności. Także mur berliński to było wydarzenie tako, takie bardzo filmowe, można powiedzieć. Jest mur, przewracanie tego muru. Poza tym, no cóż, jest apel Reagana do Gorbaczowa. To są takie wszystko medialne historie, które działy się w stosunkowo krótkim czasie. Natomiast wolność Polski, no ta walka trwała latami. W osiemdziesiątym pierwszym roku zostało to wszystko zduszone, ale potem w ciągu tych dziesięciu lat jednak Polacy Nie pozwolili sobie narzucić tego, tego totalitarnego systemu i tą wolność sobie wywalczyli. To wszystko było, trwało bardzo długo i nie było tutaj takich efektownych momentów. Ale sądzę, że jesteśmy za to na świecie szanowani, szanowani i poważani. Natomiast no, historycy muszą jeszcze raz to wszystko opisać, zastanowić się nad rolą na przykład Lecha Wałęsy, no, który był przez pięć lat prezydentem, zapytać się, czy, czy on na przykład, co on zrobił, żeby rozliczyć komunistów, prawda, żeby pokazać światu, w jaki sposób wyglądała polska droga do wolności. Także jestem przekonany, że tutaj młodzież będzie miała coraz więcej i coraz lepszy materiał do tego, żeby poznać historię Polski, bardzo ważną część historii Polski i żeby móc pamiętać i szanować tych, którzy oddali swoje życie za ojczyznę.
Panie pośle, pan poseł Wojciech Król.
Dodam w tym momencie, że no dla, dla mnie, dla mojego pokolenia jakimś symbolem obalenia komunizmu był i jest Lech Wałęsa. Mam taką nadzieję, że historia będzie sprawiedliwie oceniać tamten czas. Natomiast no niewątpliwie komunistom zależało na tym, żeby Lecha Wałęsę przedstawić w taki sposób, żeby, żeby utracił wiarygodność w oczach społeczeństwa. No, oni fabrykowali te, te, te materiały, które miały służyć historykom właśnie do takiej, a nie innej oceny później działań Lecha Wałęsy. Mam nadzieję, że historia sprawiedliwie oceni rolę Lecha Wałęsy. Dla mnie jest to bohater, który, któremu również zawdzięczam to, że żyję w wolnej, wolnej Polsce.
I my też, tak?
No cóż, ja myślę, że historia będzie dla Wałęsy bardziej łaskawa niż on sam dla siebie w tej chwili, dlatego że on cały czas funkcjonuje w przestrzeni publicznej i wypowiada się na tematy nie tylko współczesne, ale również te historyczne.
Proszę.
No. Natomiast jeśli chodzi o te, o te, o te dokumenty, o których pan wspominał, no to różne te dokumenty były. Szkoda, że z części tych dokumentów, które rzekomo są nieprawdziwe, no Lech Wałęsa poryw, powyrywał dziesiątki stron i poniszczył, bo gdyby tego nie zrobił, no to niewątpliwie dla prawdy historycznej było, byłoby lepiej. Także tutaj różnimy się w ocenie tej postaci, tej sytuacji. Natomiast wielki zryw i wielki wysiłek narodu polskiego jest tutaj niekwestionowany i on jest za granicą dostrzegany i szanowany.
Czy pan poseł jeszcze coś?
Chciałbym wspomnieć o wystawie, która jest <laughs> w Śląskim Centrum Wolności i Solidarności, w której otwarcie uczestniczyliśmy. Akurat tak się składa, że z panem Wojciechem, panem posłem Wojciechem Szaramą. Anatomia pamięci. Chciałbym skorzystać z okazji, żeby zaprosić słuchaczy. Myślę, że szczególnie odnoszę się do przedstawicieli swojego pokolenia. Ja poznałem Krzysztofa Grządziela, który jest autorem tej, tej wystawy. To jest wystawa, która wzbudza ogromne emocje i ja zachęcam do tego, żeby wziąć w niej udział. Myślę, że pan poseł również ze mną się zgodzi, że warto odwiedzić Śląskie Centrum Wolności i Solidarności, żeby tą wystawę zobaczyć. Tam w, tych, w tej sztuce, w tych obrazach, w tych dziełach zobaczymy prawdę historyczną.
Tak, tam jest dobra ekspozycja, która jest również ekspozycją stałą i nawet wycieczka szkolna może być tym zainteresowana, bo doskonałe makiety, które pokazują, w jaki sposób odbywała się ta pacyfikacja. To jest dobra, dobre miejsce na lekcję wiedzy o społeczeństwie, na lekcję historii. Mamy kopalnię, mamy pomnik, a jednocześnie możemy zobaczyć, jak to kiedyś wyglądało. Tutaj od, od nauczycieli wiele zależy, a jest możliwość pokazania młodzieży tego, co działo się kiedyś.
Zatem w tym szczególnym dniu, no przypomnijmy, działa przecież już od lat Śląskie Centrum Wolności i Solidarności, które prowadzi nie tylko działalność, nazwijmy to kulturalną, ale przede wszystkim edukacyjną. I no, przypomnijmy wszystkim, że warto korzystać z tej, z tej e, oferty i warto się tam po prostu wybrać. Szczególnie dzisiaj właśnie chcemy to podkreślić w tym dniu. Musimy już zakończyć nasze spotkanie. Państwa i moimi gośćmi byli pan poseł Wojciech Król, Platforma Obywatelska. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
I pan poseł Wojciech Szarama, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Temat do dyskusji.